Dzień dobry. Witam Was na zajęciach KinoSzkoła Online. Bardzo się cieszę, że możemy się spotkać w takiej formie zdalnej i mam nadzieję, że już niedługo zobaczymy się w kinie. Ja mam na imię Ola i dzisiaj przygotowałam dla Was zajęcia. Przygotowałam prezentację oraz kilka pytań i quizów. Chciałabym, żebyście na samym początku ustalili z Waszą panią, jak będzie wyglądała wasza, nasza współpraca. Czy macie się zgłaszać, a może możecie wypowiadać swoje odpowiedzi w trakcie zajęć. Ustalcie to na początku, tak żeby bardzo miło upłynęły Wam te zajęcia. A na sam koniec zapraszam Was na film. Podczas dzisiejszych zajęć będziemy rozmawiali o tym, czym jest wspólne dobro i co to znaczy, że wszyscy o nie dbamy. Zaczniemy jednak od zupełnie innej rzeczy. Chciałabym Was zapytać, kiedy obchodzicie urodziny? Jest to data, którą pamięta nawet najmłodszy uczeń pierwszej klasy, ponieważ jest to wyjątkowy dzień. Ja swoje urodziny obchodzę dwudziestego ósmego maja. Jest już wtedy bardzo ciepło i przyjęcie urodzinowe najczęściej organizuję na dworze. Uwielbiam ten dzień, ponieważ wtedy wszyscy składają mi życzenia i jest bardzo, bardzo miło. A kiedy wy obchodzicie urodziny? A może dzisiaj, podczas oglądania tych zajęć, ktoś z Was obchodzi swoje urodziny? Ten czas to, to taki szczególny dzień, w którym obowiązują pewne zasady i tradycje. No właśnie, podczas urodzin stroimy nasz dom lub miejsce, w którym obchodzimy urodziny, balonami. Ponadto zawsze podczas urodzin nie może zabraknąć jednej rzeczy. Tortu i świeczek. Nawet moja babcia, która obchodziła w zeszłym roku w wakacje dziewięćdziesiąte siódme urodziny, również dmuchała świeczkę z, na-, z, z cyframi dziewięćdziesiąt siedem. Trudno byłoby na tym torcie ustawić aż dziewięćdziesiąt siedem świeczek, ale cyferka dziewięć i siedem się zmieściła. Co jeszcze robimy w urodziny? Hmm, już słyszę, już słyszę. To, co jest najważniejsze, ale przede wszystkim zapraszamy gości. I goście przynoszą to, co dla dzieci czasami jest bardzo, bardzo ważne, czyli prezenty. Dlaczego dzisiaj mówimy o prezentach? Dlaczego będziemy mówili o tym, co posiadamy. No właśnie, dlatego, że to, co posiadamy, możemy nazwać to naszym dobrem. Coś, co mamy, jest taką rzeczą, o której możemy powiedzieć, że należy do nas. I w szczególności prezent, który dostajemy na urodziny, możemy określić go, że jest to nasza własność, jest to nasze dobro, coś, co otrzymaliśmy i my jesteśmy z tym niezwykle związani. Dlatego, że prezenty, które otrzymu- otrzymujemy na urodziny, są to nasze wymarzone rzeczy, które tak bardzo chcieliśmy posiadać i które są dla nas tak bardzo istotne. Urodziny to czas prezentów, a tymi prezentami mogą być klocki Lego, książka, maskotki, różne takie figurki, które mogą mieć kształty dinozaurów albo innych ludzików i innych postaci, którymi lubicie się bawić. Jeśli już dostaniemy taki prezent, to co my z nim zrobimy? Co my z takim przedmiotem robimy? Na pewno się nim bawimy, ale też dbamy o to, żeby zawsze był czysty i sprawny. Otaczamy go niezwykłą troską. Zawsze wiemy, gdzie ten przedmiot się znajduje. Możemy zlokalizować go i żeby móc się nim bawić. Ponadto czujemy, że on do nas należy, więc my musimy o niego zadbać, żeby nigdy nie poczuł się smutny i samotny. To są przedmioty, które mamy w swoim domu. I my ty, o te przedmioty szczególnie dbamy. Ale czy to są jedyne przedmioty, którymi my, my się otaczamy? Co z przedmiotami, które znajdują się w naszych klasach? Rozejrzyjcie się proszę dookoła, jeśli jesteście w waszej klasie i zobaczcie, jakie przedmioty tam się znajdują. Pewnie są to stoliki, biurka, może tablica interaktywna albo zwykła tablica, może globus i książki. Co to są za przedmioty? Do kogo one należą? Wy ich nie dostaliście na urodziny. Nie dostaliście ich również od Gwiazdora ani Mikołaja. Ale te przedmioty są bardzo blisko Was. Więc zastanówmy się, do kogo one należą. Chciałabym zaprosić Was do zabawy. Zabawa będzie polegała na tym, że będziecie pokazywać kciuk w górę, jeśli zgadzacie się z moim zdaniem, oraz kciuk w dół, jeśli uważacie, że nie mówię nieprawdę. No więc uwaga, poćwiczmy. Kciuk w górę i kciuk w dół. Obydwie ręce proszę, żebyście przygotowali. Trzymamy kciuki i uwaga, odwróćmy je na chwilę.
I jeszcze raz góra, i jeden w dół i odwrotnie. Poćwiczmy jeszcze nasze, nasze duże palce, żeby one były rozruszane przed tą zabawą. I uwaga, uwaga, możemy rozpoczynać. Pierwsze pytanie brzmi, czy przedmioty, które należą, które leżą w waszej klasie, czyli globus i książki, należą do Gargamela? Uwaga, uwaga, kciuk w górę czy kciuk w dół? Oczywiście kciuk w dół, one nie należą do Gargamela. A czy tablica, która znajduje się w waszej kla- klasie, należy do tych panów? Czy oni są jej właścicielem? Poznajecie ich? Kciuk w górę czy kciuk w dół? Kciuk w dół, oczywiście, oni nie są właścicielem tej tablicy. A czy stoły i biurka, które znajdują się w waszej klasie, należą do Lucky Luke'a? Kciuk w górę czy kciuk w dół? Widzę, że pokazujecie kciuk w dół. Pewnie, że tak. Lucky Luke również nie jest ich właścicielem. A co z pieskami z Psiego Patrolu oraz Ryderem? To czy oni są właścicielem gazetek, które znajdują się w waszej klasie? Popatrzcie na te gazetki. Czy to pieski się z, z, czy to pieski są właścicielami tych gazetek? Oczywiście, że nie. Więc kciuki w dół pokazujemy, moi drodzy. Kciuki w dół. To nie te postaci są właścicielami przedmiotów, które należą do waszej klasie, które leżą w waszej klasie. Więc kto? Kto jest właścicielem całego budynku szkoły? Wszystkich rzeczy, które się w szkole znajdują. Okien, drzwi, murów, boiska, kwiatków, komputerów, biurek, stołów, krzeseł. Ile tego w waszej szkole jest? Chyba nikt nigdy tego nie policzył. Chociaż może być jedna osoba, która to policzyła i tą pewnie osobą jest pani sekretarka albo pani dyrektor, która wie dokładnie, ile jakich rzeczy jest w waszej szkole. Ale jest tego naprawdę bardzo, bardzo wiele, bardzo dużo różnych przedmiotów. Do kogo one należą? Zastanówmy się, czy one należą do nas wszystkich, do całej społeczności szkoły? Kciuki w górę czy kciuki w dół? Kciuki w górę. No właśnie, to wszyscy my jesteśmy odpowiedzialni za tą przestrzeń, która jest wokół nas, za przedmioty, które się wokół niej znajdują. Moglibyśmy powiedzieć, że jesteśmy takimi właścicielami na chwilę, kiedy używamy tych przedmiotów, kiedy one są z nami, to my wtedy jesteśmy ich właścicielami i musimy wykazać się niezwykłą troską, żeby te przedmioty pozostały w dobrym stanie. Tak samo jak postępujemy z naszymi prezentami.
Te wspólne miejsca w naszej szkole możemy nazwać przestrzenią wspólną, takim wspólnym dobrem. Czy coś jeszcze w naszych miastach, w naszych wioskach możemy nazwać wspólną przestrzenią? Pewnie, że tak. Oprócz szkoły są to miejsca, z których mogą korzystać wszyscy obywatele, czyli na przykład miejsca, w których znajdują się pomniki, skwery, parki. Są to miejsca, z których Wy pewnie bardzo często korzystacie, czyli place zabaw. Takim, taką wspólną przestrzenią może też być fontanna, która znajduje się w Waszym mieście i z której bardzo często korzystacie w wakacje. To wszystko należy do wspólnej przestrzeni. To wszystko jest naszym wspólnym dobrem, ponieważ wszyscy, wszyscy obywatele, całe społeczeństwo może z tego skorzystać. Co zrobić, żebyśmy mogli z tego korzystać i żebyśmy czuli się dobrze, kiedy chcemy użytkować te miejsca. Jak się czujemy, kiedy miejsca wokół nas, tak jak na tych zdjęciach, są uporządkowane, nie znajdują się tam żadne papiery, nie są zniszczone, są czyste i są przyjemne? Jakie emocje wtedy nam towarzyszą? Z pewnością uczucie zadowolenia, jest nam miło i pojawia się radość. A co pomyślicie o tych miejscach? Jak czulibyście się, gdybyście się w nich znaleźli? Chwilę zastanówcie się. Mhm, widzę na waszych, ym, widzę i wyobrażam sobie, że na waszych twarzach pojawia się uśmiech, pojawia się takie zadowolenie, poczucie tego, że tam jest przyjemnie. Właśnie, bo przestrzeń jest ym, przygotowana do tego, żeby spędzać w niej miło czas. Wszystko jest posprzątane, nie ma żadnych porozrzucanych rzeczy. Jest po prostu ym, tak schludnie i przyjemnie. Czujemy się w takich miejscach dobrze. Co zrobić, żebyśmy wszędzie się dobrze czuli? Jak to, jak się zachowywać, żeby ta wspólna przestrzeń również była mm, tak przygotowana, byśmy czuli się w niej tak jak ten skaczący ludzik. Z pewnością nie powinniśmy tych miejsc niszczyć. Nie powinniśmy rozrzucać tam rzeczy, które do, do tego miejsca nie pasują. Powinniśmy wszyscy spa- sprawiać, żeby te miejsca były schludne i przyjemne. To są miejsca, ta wspólna przestrzeń, o której do tej pory mówiliśmy, to są rzeczy, które zostały wytworzone przez człowieka, czyli zbudowane przez niego, stworzone. Ale czy są inne rzeczy, które możemy nazwać wspólną przestrzenią, a które nie zostały wytworzone przez człowieka?
Chciałabym zaprosić Was teraz do udziału w konkursie. W konkursie, w którym ja mówię, co mam w wyobraźni, używam do tego słów, a Wy zgadujecie, co mam na myśli. Uwaga, uwaga, czas na pierwszą rzecz. Jest to rzecz, jest to coś, nie nazwałabym tego rzeczą, której my, z której my korzystamy dwadzieścia cztery godziny na dobę. Cały czas. Cały czas mamy ją bardzo blisko siebie. Nawet kiedy śpimy, kiedy leżymy, to my korzystamy z tego czegoś. Ciekawe, czy już wiecie, o czym opowiadam. Może myślicie, że chodzi o łóżko albo o poduszkę? Nie, to nie o to chodzi. Może myślicie, że chodzi o drzewa, które są blisko nas i ciągle je też widzimy? Też nie o to chodzi. Czy już wiecie? Coś, z czego korzystamy dwadzieścia cztery godziny na dobę, cały czas, to powietrze. Tak, to też jest nasze wspólne dobro. Czy coś jeszcze? Mam dla Was jedną, jeszcze jedną zagadkę. Jest to mm, jedna z takich rzeczy, które są nam niezbędne do życia, bez których nasz organizm nie funkcjonuje. I uwaga, uwaga, nie jest to jedzenie, nie jest to powietrze, bo było ono zagadką pierwszą. Nie jest to, ym, nie jest to również krew. Bez krwi też nasze jedzenie, nie, nasze ciało nie funkcjonuje. Ale jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, która służy nam do tego, żebyśmy my pochłaniali to przez nasze ciało, ale także używamy tego do mycia. Już wiecie, chodzi o wodę, oczywiście. Tą wodę, która płynie z naszego kranu, ale wcześniej płynie w strumyku, w rzece, w jeziorze. Woda słodkowodna. Coś, co jest nam niezbędne do życia. To również jest nasze wspólne dobro. I uwaga, zagadka numer trzy. Co, co to takiego, co bardzo mocno grzeje? Jest to coś, co świeci, grzeje i daje światło. Jest to taka rzecz, która mm, sprawia, że my się uśmiechamy, że lepiej funkcjonujemy, wytwarza się w naszym ciele witamina D. Czy już wiecie, o co chodzi? Tak, to słońce. Oczywiście to ono sprawia, że my czujemy się lepiej i wytwarza się w naszym ciele witamina D. I to również jest nasze wspólne dobro całej ludzkości.
Zastanówmy się teraz, jak możemy dbać o te trzy rzeczy, o których teraz mówiliśmy, czyli o powietrze, o wodę i o słońce, żebyśmy tak, żebyśmy wszyscy czuli się dobrze i wszyscy dbali o to, co jest nam dane i co jest naszym wspólnym dobrem, czyli czymś, co należy do nas wszystkich, ale tak naprawdę nikt nie jest tego właścicielem na zawsze. Czy są takie rzeczy, które moglibyśmy robić, żeby to wspólne dobro zostało z nami na dłużej i było w lepszej kondycji? Pewnie myślicie o tym, że należy o nie dbać. No ale jak to robić? Jak dbać o powietrze, jak dbać o wodę, tak żebyśmy byli zadowoleni? O wspólne dobro zadbać możemy, zwracając uwagę na kwestię śmieci. I tutaj nie mam tylko na myśli tego, żebyśmy śmieci nie rozrzucali w pobliżu na przykład rzeki, ale mam też na myśli samą kwestię produkowania śmieci. Zastanówcie się bowiem, ile śmieci każdego z dnia wyrzucacie do kosza. Czy to jest jedna, dwie rzeczy, czy raczej między pięć a dziesięć, albo i jeszcze więcej. Starajmy się więc ograniczyć ilość tych śmieci. Dzięki temu zadbamy o wspólne dobro, które mamy, czyli powietrze, wodę i słońce. Zapytacie jak? Chciałabym, żebyście pamiętali o tym, że większość śmieci, które produkujemy, trafia do spalarni. A ta spalarnia niestety wydaje z siebie bardzo niekorzystne składniki, które idą do powietrza, które sprawiają, które też wpływają na słońce, które wpływają na dziurę ozonową, która jest nad nami, która się powiększa. Więc to wszystko, te wszystkie śmieci, które my wyrzucamy, ma bardzo duże znaczenie w dbaniu o wspólne dobro, które mamy, którym jest natura, którym jest planeta. Kiedy to niszczeje, kiedy my um, sprawiamy, że nasza planeta jest coraz mniej wydajna, kiedy nasza planeta nie jest tak zadbana, jakbyśmy chcieli, to nam wszystkim jest coraz smutniej, bo natura, którą mamy, którą powinniśmy się cieszyć, nie jest zadowolona. Tak naprawdę zarówno zwierzęta, jak i rośliny mają dużo trudniejsze warunki do tego, by rosnąć i się rozwijać.
Warto, żebyśmy dbali o wspólne dobro, które nie należy do nas w stu procentach, czyli nie są to przedmioty, które otrzymaliśmy w ramach prezentów urodzinowych, ale dbajmy o nie tak samo. Czyli dbajmy o naszą Matkę Ziemię tak samo bardzo, jak dbamy o rzeczy, które nas otaczają. Ona też tego bardzo potrzebuje. Otaczajmy ją troską, produkujmy jak najmniej śmieci, bo te śmieci przecież gdzieś muszą trafić. One, one się nagle nie rozpadają, nie rozpływają. Albo są recyklingowane, czyli przetwarzane, albo są po prostu spalane. I to w niedobry sposób wpływa na naszą, na naszą planetę. Wyobraźcie sobie, że oprócz śmieci, które znajdują się na Ziemi, jest też bardzo dużo śmieci, które znajdują się w kosmosie. Kosmos to też jest nasze wspólne dobro. I właśnie w tej przestrzeni kosmicznej z roku na rok jest coraz więcej zanieczyszczeń. Popatrzcie na to zdjęcie, które dla Was przygotowałam. To są trzy zdjęcia, które przedstawiają Ziemię w kosmosie w przeciągu kilkudziesięciu lat. Pierwsze zdjęcie pokazuje czas z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku, czyli to jest taki moment, kiedy pewnie wasi dziadkowie się rodzili i byli małymi bobasami. Wtedy zobaczcie, tych śmieci było prawie niewiele, były prawie niezauważalne. Kiedy minęło kilkadziesiąt lat i był rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty drugi, tych śmieci było coraz więcej. To był taki czas, kiedy wasi dziadkowie już mieli swoje dzieci, czyli wasi rodzice byli na świecie. No i zobaczcie, tych śmieci było coraz więcej. A popatrzcie na czas, który mamy obecnie. Tych śmieci wokół naszego, naszej planety jest jeszcze więcej. Co to są za rzeczy? To nie są worki foliowe, ani opakowania, które my produkujemy. To są takie śmieci, które są śmieciami kosmicznymi. Są to pozostałości satelit, pozostałości em, jakichś em, innych urządzeń, które znajdują się wokół naszej planety. Czyli zobaczcie, ten odpad, czyli coś, co pozostaje po nas, po ludziach, jest zarówno tutaj na Ziemi widoczny, jak i tam w kosmosie również. Zróbmy wszystko, żeby to, jak postępujemy, doprowadziło do tego, że tych śmieci będzie jak najmniej. Tak, żebyśmy zadbali o to, co mamy, o planetę, która jest nam dana i jest naszym wspólnym dobrem. Wszyscy powinniśmy robić tyle, żebyśmy czuli satysfakcję, że już więcej się nie da i robimy bardzo dużo, żeby planeta była w jak najlepszej sytuacji. Zobaczcie, jak wyglądają te śmieci, o których e, mówię w kosmosie. To są odłamki różne metalowe, plastikowe, to są śrubki, to są różne części takie, które pochodzą z pojazdów, które poruszają się w przestrzeni kosmicznej, głównie z satelit, które gdzieś tam się oderwały, były w trakcie naprawy i po prostu sobie um, wędrują wokół tej, wędrują, tak pływają wokół tej, wokół naszej planety. One na Ziemię nigdy nie spadną, więc my tego zagrożenia, jeśli chodzi o to, nie mamy, ale jednak no nie wygląda to tak yy, urokliwie, jak wyobrażalibyśmy sobie kosmos. Dlaczego ja o tym kosmosie mówię i dlaczego y, chciałabym Wam y, również powiedzieć o innym wspólnym dobrze, które znajduje się w naszej przestrzeni kosmicznej? Czy poznajecie, co to takiego? To Księżyc. Dlatego o tym mówię, ponieważ dzisiejszy film, który dzisiaj zobaczycie, właśnie dotyczy wyprawy na Księżyc. Księżyc, czyli um, jedyny naturalny satelita Ziemi, nazywany również Srebrnym Globem, jest naszym wspólnym dobrem, czyli należy do wszystkich ludzi na całej Ziemi. Jest to um, ciało niebieskie, które nie ma właściciela, które nie należy do żadnego państwa i miejmy nadzieję, że nigdy do żadnego państwa należeć nie będzie. Jest to coś, co widzimy z Ziemi, co oświetla naszą ciemną noc na Ziemi, kiedy akurat Słońce znajduje się z drugiej strony, z drugiej półkuli, to Księżyc pozwala nam się poruszać i daje nam bardzo dużo światła, więc wszyscy musimy o niego dbać, wszyscy musimy sprawiać i robić to, żeby zawsze należał do wszystkich, żeby nikt nam nigdy go nie zakrył, nie ukradł, nie sprawił, że on nie będzie świecił. Wyobraźcie sobie, że aż dwanaście osób na Księżycu było przez te wszystkie lata, kiedy podbój, podbój kosmosu cały czas ewaluował i cały czas trwa. I bohaterowie filmu, które, który dzisiaj zobaczycie, również postanowili na ten Księżyc się udać. W filmie, który dla Was dzisiaj przygotowaliśmy, sytuacja była trochę inna niż mamy ją dotychczas, ponieważ Księżyc został zwolniony z tego bycia wspólnym i kraje postanowiły go zdobyć. Który kraj pierwszy wetknie flagę w przestrzeń kosmosu, przestrzeń Księżyca, przepraszam, miał zostać właścicielem tego Księżyca. No i tak się, tak się stało, że rozpoczął się wyścig o podbój. I w tym wyścigu wzięli również udział bohaterowie filmu. Ale dla nich, na szczęście, najważniejsze nie było posiadanie tego księżyca, ale cała przygoda z tym związana. Więc y, dzisiaj chciałabym Was zaprosić na film Solan i Ludwik – Misja Księżyc. Zobaczcie, jak bohaterowie filmu chcieli zadbać o to, żeby ym, Księżyc był nadal naszym wspólnym dobrem.
Bardzo Wam dziękuję za udział w dzisiejszych zajęciach. Zapraszam serdecznie na ym, film i proszę, pamiętajcie o tym, że zawsze należy dbać o wspólne dobro, o to, co należy do nas wszystkich, bez względu na to, czy jest to rzecz, która jest ym, rzeczą wytworzoną przez człowieka, czyli budynkiem szkoły, krzesłem, czy może jest to rzecz, która jest czymś, co należy do całej, całej społeczności planety, czyli powietrze, słońce, woda, a także księżyc. Zapraszam Was na film. Do widzenia, do zobaczenia, pa pa, miłego oglądania!